Tekst manny na 17 lutego. Weźcie na siebie moje jarzmo, gdyż moje jarzmo jest wygodne, a moje brzemię lekkie. Ewangelia Mateusza, rozdział 11, wersety 29 i 30. Komentarz parauzyjny. Ci, którzy noszą to jarzmo, mają zapewnienie boskiego słowa, że wszystkie rzeczy dopomagają im ku dobremu, że im cięższe jest brzemię, tym większe będzie błogosławieństwo i nagroda w przyszłości. Im sroższe doświadczenia w teraźniejszym czasie, tym jaśniejsza będzie ich chwała, tym bardziej świetlany będzie ich charakter, tym bardziej będą pewni tego, że są przystosowywani i szlifowani do królestwa. Z tego punktu widzenia każde brzemię jest lekkie, miłe i rozsądne, gdyż wysoko oceniamy nasze jarzmo, jest ono lekkie także dlatego, że Pan jest w nim z nami. Reprint numer 2623. Komentarz epifaniczny. Jarzmem jest ogólne przyjęcie przez nas woli Pana. Brzemieniem są szczegóły Jego woli, które mamy wypełniać, nawet za cenę cierpienia z tego powodu. Przyjmując jarzmo w duchu miłości, stwierdzamy, że jego ciężar jest istotnie lekki, a podejmując brzemię szczegółów woli Pana, nawet za cenę cierpienia, dzięki pomocy jarzma miłości stwierdzamy, że ciężar brzemienia maleje. Miłość zmniejsza ciężar każdego brzemienia, ułatwia każde zadanie, pociesza w każdym smutku, uświęca każdy ból i otacza aureolą szczęścia nawet najmniejsze przedsięwzięcia i najpospolitsze rzeczy. Równoległe cytaty według tak zwanego przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, SNPD. Ewangelia Mateusza, rozdział 16, werset 24. Następnie Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się wyprze samego siebie, weźmie swój krzyż i niech idzie za mną. Ewangelia Marka, rozdział 8, wersety od 34 do 38. I przywołał do siebie tłum wraz ze swoimi uczniami i powiedział do nich: jeśli ktoś chce pójść za mną, niech wyrzeknie się samego siebie, weźmie swój krzyż i rusza za mną. Kto bowiem chce swoją duszę ocalić, utraci ją, a kto utraci swoją duszę ze względu na mnie i Ewangelię, ocali ją. Bo cóż pomoże człowiekowi, choćby zyskał cały świat, jeśli straci własną duszę?
Co bowiem człowiek może dać w zamian za swoją duszę? Bo kto wstydzi się mnie i moich słów przed tym cudzołożnym i grzesznym pokoleniem, tego i Syn Człowieczy będzie się wstydził, gdy przyjdzie w chwale swojego Ojca wraz ze świętymi aniołami. Ewangelia Łukasza, rozdział 9, wersety 23 i 24. Do wszystkich zaś powiedział: jeśli ktoś chce iść za mną, niech się wyprze samego siebie, bierze swój krzyż na siebie codziennie i naśladuje mnie. Kto bowiem chciałby ocalić swoją duszę, straci ją, a kto straci swoją duszę ze względu na mnie, ten ocali ją. 1 Jana rozdział 5 werset 3. To bowiem jest miłość Boga, że zachowuje się Jego przykazania, a Jego przykazania nie są uciążliwe. Trzecia Mojżeszowa rozdział 26 werset 13. Ja, Jahwe, jestem waszym Bogiem, który wyprowadził was z ziemi egipskiej, od bycia ich niewolnikami, i połamał belki waszego jarzma, i sprawił, że możecie chodzić wyprostowani. Izajasza rozdział 9 werset 4. Bo każdy but stąpającego w zgiełku i suknia uwalana we krwi będzie na spalenie, na pożywkę dla ognia. Rozdział 10 werset 27. I stanie się w tym dniu, usunie jego brzemię z twoich barków i jarzmo z twojego karku, i będzie zniszczone jarzmo z powodu tłustości. Jeremiasza rozdział 2 werset 20. Bo już dawno złamałaś swoje jarzmo, zerwałaś swoje więzy i powiedziałaś, nie chcę służyć. Jednak na każdym wysokim pagórku i pod każdym zielonym drzewem nachylasz się, jak nierządnica. Rozdział 5 werset 5. Udam się do wielkich i pomówię z nimi, gdyż oni znają drogę Jahwe, prawo swojego Boga, lecz oni także razem wzięci połamali jarzmo, zerwali więzy. Rozdział 30 werset 8. I stanie się w tym właśnie dniu, oświadczenie Pana zastępów, że złamię jego jarzmo z twojego karku i rozerwę twoje więzy, i nie będą już więcej zniewalać go cudzoziemcy. Treny Jeremiasza rozdział 3 werset 27. Daj mi, mój synu, swoje serce, a twoje oczy niech pilnują moich dróg. Przypowieści Salomonowe rozdział 23 werset 26. Synu mój, daj mi serce twoje, a oczy twoje niechaj strzegą dróg moich.
Rzymian rozdział 6 wersety 13, 16 i 19. Nie oddawajcie też swoich członków grzechowi na oręż nieprawości, ale oddajcie siebie Bogu jako ożywionych z martwych, a swoje członki Bogu na oręż sprawiedliwości. Czyż nie wiecie, że jeśli oddajecie się jako niewolnicy w posłuszeństwo, jesteście niewolnikami tego, komu się podporządkowujecie, czy to grzechowi ku śmierci, czy też posłuszeństwu ku sprawiedliwości? Po ludzku mówię ze względu na słabość waszego ciała. Otóż jak oddawaliście wasze członki w niewolę nieczystości i bezprawia dla czynienia bezprawia, tak teraz oddajcie wasze członki w niewolę sprawiedliwości dla uświęcenia. Rozdział 12 werset 1. Zachęcam was zatem, bracia, ze względu na miłosierdzie Boże, abyście stawili swoje ciała jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, na waszą duchową służbę. 2 Koryntów rozdział 8 werset 5. I nie tak, jak się spodziewaliśmy, najpierw siebie oddali Panu i nam, za wolą Bożą. Pieśni 160, 8, 14, 114, 191, 208, 244. Wiersze Brzasku, 183, pójdźcie do mnie. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 2623. Tekst manny na 17 lutego, weźcie na siebie moje jarzmo. Gdyż moje jarzmo jest wygodne, a moje brzemię lekkie. Ewangelia Mateusza rozdział 11 wersety 29 i 30. Pytania, jakie było w tym tygodniu dla mnie jarzmo i brzemię Jezusa? Dlaczego? Jakie były wyniki?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.